Zachwycał wszystkich właśnie swoją jakąś ogromną potencją. A teraz Ahonen jest drugi, przegrał z Hellwartem. No i czekamy na Spaetha. Spaeth za blisko. Za blisko i myślę, że może nie być na podium. Jeżeli przegra 118,5 metra z Ahonenem, to wtedy Ahonen będzie już na podium. Oczywiście zakładam, że Sigurd Petersen będzie na tym podium na pewno. No i noty bardzo wysokie po 19. Spaeth, tak jak w pierwszym skoku, co ogromnie podciąga jego łączną notę, będzie miał 57 punktów za styl, ale rzeczywiście nie ma się do czego tutaj zupełnie przyczepić. No i jest jednak drugi. A zatem Hellwart, Spaeth, Ahonen i Jan Ahonen może być poza podium, ale wszystko zależy od ostatniego skoku. Sigurd Petersen i będziemy wszystko wiedzieli. A tymczasem ma niekorzystny wiatr, może za chwilę trochę się kręci. No, skakać będzie w trudnych warunkach. Na dole przeciwny wiatr i teraz